Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Bardzo chcę złożyć życzenia wszystkim, wszystkim kobietom. Dzisiaj jest święto kobiet, więc to jest nasze święto. I kochane, spędźcie go jak najlepiej. Odpoczywajcie, relaksujcie się. Niech to facet dzisiaj zrobi obiad, niech to facet posprząta w domu. Dzisiaj jest nasze święto, więc my mamy relaks. I przychodzę też do Was z takim motywującym troszeczkę filmem. Jak wiecie, ja jestem po dwóch ciążach. Co prawda wróciłam do wagi sprzed ciąży, ale ciało jednak nie jest takie jędrne, jak było przed jedną ciążą i przed drugą ciążą, chociaż przed drugą ciążą już nie było tak bardzo jędrne. Nie było ciało tak jędrne jak przed tymi ciążami, więc postanowiłam wziąć się za siebie i zacząć ćwiczyć. Przed ciążą z Lili ćwiczyłam bardzo, bardzo intensywnie. Ćwiczyłam w domu. I dzisiaj Wam opowiem, z kim ćwiczyłam. Ćwiczyłam z Lisą. Lisa Marie jest to youtuberka, która ma bardzo, bardzo dużo filmików z ćwiczeniami. Wszystkiego rodzaju naprawdę są ćwiczenia, ale to, co ją wyróżnia, jest to, że to są ćwiczenia w domu. Oczywiście potrzebujemy jakichś sprzętów, ale pokażę Wam, z czego ja korzystam, z czego będę korzystać i co mi wystarcza, jeżeli czegoś nie mam, kombinuję w domu, co by tutaj sobie zmontować, żeby były narzędzia, przyrządy do ćwiczeń, że nie musimy wydawać pieniędzy na karnety, nie musimy chodzić tak naprawdę na siłownię. Słuchajcie, ja kiedyś chodziłam na siłownię, ale wiecie, jak to było chodzenie? A raz poszłam, raz nie poszłam i tak naprawdę tutaj w Irlandii trzeba było kupić karnet na rok i z tego wszystkiego niby niedrogo wychodziło, chociaż na rok to i tak jest naprawdę duża suma pieniędzy, to nie chodziło się na tą siłownię. Jakoś nie motywowało się tak bardzo. Jak się szło z kimś, to się więcej plotkowało, gadało, niż tak naprawdę ćwiczyło. A tutaj jesteśmy w domu, ćwiczymy sobie sami. Nasze ćwiczenia, co jest bardzo, bardzo ważne, trwają jedynie 15 minut. My ćwiczymy 15 minut, więc 15 minut poświęcić w ciągu dnia jest naprawdę bardzo, bardzo krótko. To jest po prostu coś takiego i 15 minut mija i jesteśmy my oczywiście zadowolone, bo wykonałyśmy kawał dobrej roboty i czujemy się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Bardzo mi tego brakowało, ale czekałam do takiego momentu, kiedy moja druga córcia Mia podrośnie i będzie, wiecie, troszeczkę się zabawiać sama. Więc ja ćwiczę, tak, ćwiczę z dwoma dziewczynkami w domu. Więc dwie dziewczynki siedzą w domu i ja będę z nimi ćwiczyć. Mam nadzieję, że dadzą mamuni 15 minut ćwiczyć i się wszystko uda. Będę akurat tak drzemki ustawiać i No mam nadzieję, że właśnie w tej porze drzemki będę mogła zacząć ćwiczyć i wszystko będzie naprawdę dobrze. Już Wam opowiem troszeczkę o Lisie. Lisa Marie, tam nie wiem, czy Lisa, czy Lisa Marie się mówi, ale Lisa Marie mówmy, bo to jest, tak wszędzie pisze imię swoje, więc prawdopodobnie jest Lisa Marie. Pochodzi z Wielkiej Brytanii i zaczęłam z nią ćwiczyć dokładnie 3 lata temu i 3 lata temu zaprzestałam. Kiedy, wiecie co, jakoś tak się czułam fajnie, mówię, a poćwiczyłabym w domu i szukałam właśnie filmików na YouTubie, kto minuta w minutę, dzień w dzień poświęca ten czas i mogę równo z nią sobie ćwiczyć. Jeżeli czegoś nie wiem, po prostu sobie pauzuję, przewijam, ćwiczenia zapisywałam zawsze, już znalazłam te swoje kartki, słuchajcie, sprzed 3 lat, jak zapisywałam te ćwiczenia. I tutaj z Lisą zaczęłam robić 30-dniowy challenge. I wiecie co, z jedzeniem to ja tak nie mogę bardzo drastycznie zmienić swojej diety, to co jem, na nagle prawie nic nie jedzenie, tak mówią, więc ja nie jestem tego zdania, żeby zmieniać swoje jakieś diety. Staram się jeść podobnie, chociaż wieczorem już nie tak ciężko, jedynie jakąś delikatną sałatkę i też, żeby to nie było późno, a jak wiecie, ja późnym wieczorem do 12, do 1 w nocy siedzę przed komputerem i oglądam Was, inne youtuberki kochane, patrzę różne blogi, składam filmy, no i patrzę przeróżne zdjęcia, które w ciągu dnia zrobiłam i naprawdę bardzo długo to schodzi, nawet samo odpisywanie na komentarze, na maile, bardzo, bardzo naprawdę długo to schodzi, więc do tej 12, pierwszej dzień, nie, może nie w dzień w dzień, ale większość czasu spędzam właśnie przy komputerze, kiedy obejrzę swój ulubiony serial, idę do komputera, bądź na telefonie, kiedy już mi się nie chce patrzeć w komputer, oczy mi trochę bolą, więc w telefonie coś tam podpisuję i wtedy mam czas tak naprawdę dla siebie, dla Was i mogę cokolwiek zrobić, kiedy dziewczynki śpią, bo jak wiecie, dziewczynki w ciągu dnia wariują, Mia ma jakąś swoją drzemkę, ale Lili już nie ma żadnej drzemki, więc dziewczyny wariują i to nie jest tak, że mamunia sobie usiądzie i coś zrobi. Nie, nie da rady, ale też mi tak naprawdę to nie przeszkadza, bo lubię się z nimi bawić, lubię spędzać ze swoimi dziećmi czas. Więc wieczorami siedziałam, oglądałam sobie Lisę Marie wcześniej i postanowiłam sobie zrobić taki 30-dniowy challenge. Wcześniej, jak Wam mówiłam, chodziłam na siłownię, akurat mi się skończył karnet, ale jakoś tak czułam tą potrzebę, żeby ćwiczyć i to było przed wakacjami. I tak samo jak teraz, przychodzę do Was przed wakacjami, wiosna, tuż, tuż, więc fajnie się wziąć za swoje ciało, za urzeźbienie swojego ciała, zrzucenie troszeczkę zbędnych kilogramów i wiecie, tak na wakacje, żeby fajnie wyglądać, chociaż powiem Wam, że wygląd swoją drogą, ale samopoczucie chyba jest dużo, dużo ważniejsze, jak się czujemy, a po ćwiczeniach powiem Wam, że będziecie czuły się Po prostu wyjątkowo. W Polsce jest Ania Lewandowska i Ewa Chodakowska. I słuchajcie, super dziewczyny, oczywiście super ćwiczenia, motywują, są rewelacyjne. Jakoś bardziej lubię Ewę Chodakowską, nie wiem dlaczego. Chociaż Ania Lewandowska jest taka bardziej, wydaje mi się, sexy, <laughs> ale jakoś Chodakowska jest taka bardziej chyba naturalna. No, tak jest moje odczucie, ja tak to uważam. I słuchajcie, fajnie jest ćwiczyć z dziewczynami, ale kiedy zobaczyłam Lisę, Lisa Marie jest po prostu dla mnie no super dziewczyną. Bardzo, bardzo ją lubię. Lubię jej żarty, lubię jej motywację, lubię jej charakter. Bardzo mi się ta dziewczyna podoba, bardzo ją lubię i bardzo lubię z nią ćwiczyć. Kiedy ją oglądam, oglądam ją z uśmiechem na twarzy. Bardzo po prostu ją lubię i nigdzie nie znalazłam i to się nazywa Body Rock Lisa Marie. Ona tam jest parę kanałów na YouTubie. Ja, słuchajcie, muszę odszperać te stare takie filmiki, kiedy Lisa jeszcze nie miała zrobionego nosa, kiedy nie miała zrobionych ust i piersi. A z piersiami też miała takie przejścia, bo zrobiła sobie i miała poważne problemy, musiała wyjąć te silikony i tutaj też był taki wątek. Jest naprawdę bardzo taka otwarta, normalna i powiedziała, że zrobiła sobie operację, bo po prostu chciała się lepiej czuć, źle się z tym czuła, co z tego, że ma super świetne ciało, jak okropnie się czuła na przykład z nosem. Ja też mam okropny nos, ale ja jestem taką wiedźmą, więc mi ten nos w ogóle nie przeszkadza, w ogóle się nim nie przejmuję. Piersi po ciążach też nie są jakieś super, ale jakoś tak bardziej się boję chyba tego bólu po. Mogłabym sobie oczywiście zrobić, ale bardziej się boję tego bólu po i może kiedyś, kiedyś na stare lata. Także Lisa jest naprawdę z charakteru, dla mnie jest bardzo, bardzo fajna, bardzo ją lubię. Lubię, kiedy film po prostu oglądam i patrzę, jak ona ćwiczy i podziwiam ją, że tyle ćwiczy, bo ja jak zaczynałam ćwiczyć, to było: o Matko Boska, jak ona to robi, ja już nie mam siły, jestem takim flakiem. <laughs> Naprawdę nie miałam siły i podziwiałam ją, jak ona tyle ćwiczeń, tyle tego wszystkiego robi, że aż chce się, słuchajcie, robić. Naprawdę chce się to robić i tu mamy z nią również możecie, oczywiście wstawię Wam linki do jej kanałów. Z nią są takie challenge, gdzie możecie z nią każdy dzień i są diety każdego dnia przejść. Ja, słuchajcie, tutaj będę troszeczkę zmieniać te dni i oczywiście porozpisuję Wam, pod każdym filmem będą rozpisane ćwiczenia, które wykonywałam. I tutaj są zawsze 4 ćwiczenia i jest tak, 60 sekund trwa jedno ćwiczenie, ale ćwiczymy 50 sekund i mamy 10 sekund przerwy. I idziemy do drugiego ćwiczenia, ćwiczymy 50 sekund i kolejne 10 sekund przerwy. Ale słuchajcie, na początku dla mnie to jest Masakra! Zakwasy na tego dnia gwarantowane 100%, nie ruszanie się nawet z łóżka. Więc zaczynam ćwiczyć pierwszego dnia 30 sekund jedno ćwiczenie i 10 sekund przerwy, żeby przyzwyczaić troszeczkę organizm do ćwiczeń, do jakiegokolwiek ruchu, bo tak naprawdę nic się nie ruszałam, nic nie robiłam, po prostu nie miałam na to czasu, ale teraz, kiedy już mija, młodsza córcia jest troszeczkę większa, mogę zacząć ćwiczyć i mogę zacząć robić to, co lubię. Także zaczynam od 30-sekundowego ćwiczenia i 10 sekund przerwy. I w następnym filmiku będzie oczywiście pokazane wszystko, jak ja to robię. Nie wiem jeszcze, czy dam radę, słuchajcie, tak jak Lisa, nagrywać całej serii, jak ćwiczę. Postaram się, ale nie wiem, jak dziewczynki na to pozwolą. Będę chciała nagrywać, słuchajcie, żebyście razem ze mną ćwiczyli, jak robię kolejne etapy ćwiczenia. I tak to wszystko wygląda w ćwiczeniach. Ja tutaj sobie czytałam moje wypociny, notatki sprzed 3 lat. Zatrzymałam je, bo wiedziałam, że do nich wrócę. I dla Lisy, Lisa Marie, big buziak dla Ciebie. Bardzo, bardzo, bardzo Cię lubię. I również Wam, kochane Wicki, ją bardzo polecam. Jest bardzo fajną dziewczyną. Powiem Wam, jakie ja mam przyrządy. Więc tak, mam hankielki. Mam hankielki 3 poziomy, ale najczęściej używam hankielki 2 i 3 kg. Kupiłam je kiedyś w Argosie i kupiłam taką choineczkę. To było takie ułożenie od najmniejszych, większe i większe i te są środkowe, 2 i 3 kg i mam takie dwa i z nimi będziemy ćwiczyć. Uf, już nie mam siły. Okej. Co tam jeszcze nam potrzeba? No to potrzebna jest oczywiście jakaś mata, żebyśmy się nie ślizgały, bądź jeżeli ćwiczymy, możemy ćwiczyć na jakimś dywanie naszym. Tak naprawdę niepotrzebne są takie rzeczy typowo kupione. Możemy wszystko z domu wykorzystać. Ale ja sobie kupiłam matę, bo mam taki frędzlowaty bardzo dywan i niewygodnie na nim się ćwiczyło, a próbowałam na nim. Jakiś stół albo step, gdzie możemy wchodzić i schodzić. Jeżeli nie mamy hankielków, możemy mieć wodę mineralną. I słuchajcie, na początku, kiedy nie miałam tych hankielków, hankielek, nie wiem jak to powiedzieć, ćwiczyłam z wodą mineralną. 2 butelki wody po półtora i na początek sobie ćwiczyłam po prostu butelką. Lisa ma bardzo fajne, no, cały equipment jej jest super, ale ma bardzo fajną torbą z piachem i to były takie początki z filmu, kiedy był ten piach, na których robi pompki i które na przykład unosi do klatki piersiowej, później unosi je do góry.
Ale no ja nie mam takiego czegoś, no i nie wiedziałam, czy takie coś może zakupić, czy nie zakupić. I ja bardzo dobrze mi się sprawdzała moja torebka. Słuchajcie, taka torebka zwykła moja, którą bardzo, bardzo lubię, przeznaczyłam do ćwiczeń. Już jest stara troszeczkę, więc można było ją przeznaczyć do ćwiczeń. Wsadzałam tutaj albo odważniki, albo wodę. Woda jest większa, więc wygodniej było wsadzić wodę, bo mi tak to się, wiecie, nie ruszało, więc dwie butle wody i wtedy podnosiłam do góry. O, i z torebką ćwiczyłam. Wiem, że to wygląda śmiesznie, ale nie miałam innych tych przyrządów, urządzeń, więc wymyślałam sobie i tak będę też teraz robić. Mam również drążek, ale to było, mój mąż chyba kiedyś sobie kupił i mówię, o, to mi się przyda. Taki drążek zakładany na framugę drzwi. Więc w salonie sobie zakładałam i wiecie, podciągnąć się, może się tak raz może podciągnę, ale unoszenie nóg do góry, przyciąganie kolan do klatki piersiowej i tutaj brzuch, dolne partie brzucha. O, masakra, pieką, palą, ale również super fajna sprawa. I słuchajcie, ten drążek teraz nie leży bezużytecznie. Jest przywieszona huśtawka po bokach, linka, sznurki od huśtawki, to jest na framudze drzwi i wisi huśtawka i moje dziewczyny się huśtają, także super, nie musiałam robić dziur, haków w framudze, bo irlandzkie ściany i nie polecałabym, zawsze coś może spaść, odpaść, nigdy nic nie wiadomo, są naprawdę kiepskie. Więc to ja mam. Oczywiście jakieś sportowe buty, sportowe, jakiś top, najlepiej taki krótki, bo brzuch mega będzie się nam pocił, słuchajcie, będzie tak spocone, no masakra, słuchajcie, jedynie niecałe 15 minut ćwiczymy i jest masakra te pierwsze dni. Co jeszcze? No ja tyle, jakieś sportowe buty, sportowe leginsy, krótkie spodenki, co tam obojętnie lubicie ćwiczyć. Ja wyciągnęłam te ciuchy i słuchajcie, mieszczę się w nie, więc jest ok, na razie nic nie kupuję. Z czasem sobie pewnie to już się poprzepierało troszeczkę, więc będę musiała sobie coś tam dokupić, to będę kupować sportowe ubrania. I tak słuchajcie, na wakacje, wiosna, zaczynamy ćwiczyć. Jeżeli macie ochotę, ćwiczcie ze mną. Bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam wszystkie mamuśki po ciążach, może mają ochotę schudnąć troszeczkę, a jak nie bardzo schudnąć, urzeźbić swoje ciało. Ja bardziej chcę urzeźbić, bo jak wiecie, tutaj na przykład z tych bicepsów była taka ładna gałka bicepsowa, a teraz po prostu poleciała w dół i już takiego, no takiej jędrności nie ma ciało, a ja nie mówiłam Wam, przytyłam 17 kilo w drugiej ciąży, w pierwszej ciąży chyba 16 czy 17. Nie, Lili urodziłam troszkę wcześniej, więc przytyłabym pewnie tyle samo. Więc prawie 17 kilo w pierwszej ciąży, 17 kilo w drugiej ciąży, więc ta skóra musiała się rozciągnąć, no i wraca do siebie, powoli wraca, ale ja jej w tym pomogę i będę wyglądać tak, jak Mam nadzieję, przed ciążą. Kiedyś jedna dziewczyna mi napisała, że po drugiej ciąży, jak byłam w ciąży z Miją, po drugiej ciąży nie wrócisz do swojego stanu, nie będziesz wyglądać tak samo, więc ja, koleżanko, nie pamiętam jak się nazywałaś, udowodnię Ci. Zresztą ja i tak wyglądam już z zewnątrz tak samo jak przed ciążą pierwszą i drugą. Ale żeby się urzeźbić i żeby na wakacje w bikini wyskoczyć, słuchajcie, i się nie krępować, chociaż ja się też nie krępowałam, bo kto tam się patrzy, a mam to gdzieś. Ja urodziłam dziecko, jedno, drugie, nawet jakbym nie urodziła, słuchajcie, też się tym nie przejmujcie. Ale wiecie, taka slim, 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 wyskoczę mamuśka sexy. <laughs> Aż to takie, wiecie, śmiesznie to brzmi. I tak samo kiedyś tu mi w jakimś holu dziewczyna napisała, że noszenie takich krótkich spodenek kobiecie po 30 i matce dwójce dzieci nie wypada. Słuchajcie, jeżeli czujecie się dobrze w swoim ciele, dlaczego nie macie się fajnie ubierać? Nie rozumiem tego, że to taki w Polsce jest stary taki światopogląd, że kobieta, która ma dzieci, już nie może założyć mini. Ale dlaczego? Jeżeli fajnie wygląda i fajnie pasuje jej to, dlaczego ma tak się nie ubrać? Dlaczego kobieta, która ma ładny biust, nie może pokazać tego biustu, dekoltu? No słuchajcie, no kobiety się ubierają jak chcą i tak naprawdę ja nie zwracam nigdy nikomu uwagę, chyba że moje siostry na przykład źle wyglądają. Mówię, nie, nie pasuje Ci to, albo tutaj coś Ci wystaje, albo ten kolor jest nie dla Ciebie, albo powiem mamie, mamo, nie, nie, ten krój jest nie Twój. No to oczywiście, że tak, że zwrócę uwagę, ale jeżeli dziewczyna fajnie wygląda i ma fajne ciało i ma krótkie spodenki albo krótką mini, jak najbardziej jestem na tak, nawet jak będzie miała 50 lat i wyskoczy taka fajna babka, no to jest czad, to jest czad. Znajdę na Instagramie dziewczynę, kobietę, która ma już swoje lata, podlinkuję Wam w opisie filmu i zobaczcie, jakie ona ma ciało i ma naprawdę już swoje lata. No, nie jestem dokładnie, nie pamiętam dokładnie, ale po 40 na pewno jest. I wygląda rewelacyjnie, ubiera się fajnie i nie widać, że jest w tym wieku, co jest. I to jest chyba najważniejsze, że czujemy się młodo, fajnie. Ja się nie przejmuję, oczywiście ktoś mi pisze, że zakładam krótkie spodenki. No jeżeli to komuś się nie podoba, no to się nie podoba. Ja się podobam sobie i to, słuchajcie, najważniejsze jest, że my mamy się sobie podobać. Jeżeli chcecie ze mną pracować, zapraszam. Jeżeli nie macie ochoty, zapraszam do oglądania filmów. Także, kochani, od poniedziałku zaczynamy nasz 30-dniowy challenge i będę Wam mówić oczywiście, co będę jeść, a będę jeść zupy na pewno, bo to je moja Lili i jemy razem obiady. To jest taki lunch około 13 i później po południu będę jeść jakiś swój obiad i albo jakieś na przykład mięsko z sałatką, troszeczkę ryżu. Nie będę drastycznie zmieniać swojej diety, bo nie nadaje się do diet, ja i tak to, co lubię, to po prostu jem. Mam taką przemianę materii, ale oczywiście Lisa Marie ma również swoją dietę, którą znajdę, wyszperam i również Wam pokażę. Także zapraszam Was na kanały do Lisa Marie, Body Rock, są naprawdę rewelacyjne, bardzo, bardzo lubię, i do filmików ze mną. Buziaczki kochane, trzymam kciuki za siebie <laughs> już i za Was, żeby nam się udał ten 30-dniowy challenge. A, i jeszcze zapomniałam powiedzieć, ćwiczymy od poniedziałku do piątku, także sobota, niedziela mamy relaks. Buziaczki kochane, mua! I kochani, pa!